Że tutaj montuję teraz. Ona już jest sprawdzona i za chwileczkę pokażę Ci jeszcze, bo wszystko działa tak jak ustaliliśmy, czyli ten ring jest wymieniony, a cała instalacja została tak jak wcześniej, także zapala się automatycznie, gaśnie automatycznie, świeci po całości. Sprawdzałem na każdym etapie, cokolwiek tam przylutowałem, zrobiłem, to się upewniałem, czy działa. Dmuchałem na zimne, żeby po prostu się nie zapędzić za daleko i nie rozbierać, nie wymieniać go. Jestem pewny, że teraz wszystko działa. W momencie, kiedy to było rozebrane, no to jest pomalowane jeszcze raz, bo tam jakieś ryski powstały w wyniku przekładania, otwierania, zamykania. No to jest pomalowane jeszcze raz czarnym matem. Zmieniona jest pozycja tego projektora. On jest teraz tak bardziej w centralnym punkcie i jest usytuowany, znaczy linia światła jest równoległa do podłoża. I to odkryłem, jak tutaj to zrobić, to mam w filmiku pokazane, także na pewno nie mam mowy o pomyłce. Jest dokładnie w punkt, nie ma żadnych odchyłów, do poziomnicy idealnie jest w poziomie ta linia. Co do tej lampy, no to jest tutaj sprawdzone, że tak naprawdę ona nigdzie tam się nie opiera, nic tak naprawdę nie przeszkadza. Jest tam wszędzie dookoła minimalna szczelinka i to jest fajnie spasowane. Dzięki temu nie widać to, co się tam kryje we wnętrzu lampy. O to tutaj chodzi z maskownicą, jest idealnie to zrobione. Jest pełen